Cześć wszystkim, witamy Was ponownie na kanale Urodomaniaczki by Hebe. Dzisiaj z nami królowa włosingu <laughs> Agnieszka,
Cześć, witam wszystkich.
która powie nam, jak osiągnąć efekt tafli na włosach. Pamiętajcie również o tym, że widzimy się w każdą środę o 18:00. Zachęcam do subskrypcji i zapraszam do oglądania.
To może na samym początku sobie porozmawiamy o tym, co to jest ten efekt tafli na włosach, czyli tak zwane glass hair.
Ja mam wrażenie, że to jest w ogóle taka przeciwwaga do trendu wydobywania skrętu z włosów. Czyli z jednej strony wydobywamy naturalne piękno, naturalny skręt, ale z drugiej strony robimy taki ekstremalny efekt wygładzonych włosów, właśnie takiej tafli, która nie jest taką zwykłą taflą osiągniętą przez dobrą pielęgnację, tylko jest to coś więcej i dlatego też potrzebujemy do tego i innych metod przy myciu, żeby to wydobyć, i też trochę innych produktów. Taki to jest cięższy kaliber, powiedziałabym.
Ale wydaje mi się, że też tutaj bardzo dużo zależy od cięcia włosów, bo z reguły taki efekt tafli uzyskuje się na włosach prostych, obciętych na prosto, maksymalne wygładzenie, włosy są wyprostowane, mocno wypielęgnowane, błyszczące i ta fryzura jest taka bardzo minimalistyczna.
Maksymalnie wygładzonych,
Czy na przykład to jest na długich włosach i na przykład są tak obcięte od maszynki, czy jak pod linijkę, albo na przykład na włosach obciętych na krótko mamy taki minimalistyczny bob, więc tutaj ta fryzura też dużo daje, jeżeli chodzi o ten efekt.
jak pod linijkę, nie?
Tak, to widać, no myślę, że na Instagramie w trending, jak sobie wejdziemy, to bardzo dużo takich fryzur zobaczymy, bardzo gładkich, też często, tak jak mówiłaś, bob, który też jest ścięty na
Tak.
Tak.
prosto, że widać, że tych włosów jakby one są grube, ale na zasadzie prostego ścięcia. Tak samo jak są bardzo długie włosy, to jeżeli zetniemy je maszynką, to też mamy takie wrażenie grubych końcówek. Jeżeli włosy są wycieniowane, no to ten efekt na prostych, wygładzonych włosach gubi się, robi się
Gubi się, prawda?
Totalnie.
takie piórka, prawda?
Tak.
Tak samo na kręconych włosach, no raczej nie osiągniemy tego efektu, zwłaszcza że kręcone włosy z zasady lepiej jest ścinać cieniując.
Stopniowo.
Cieniując, tak.
Tak jest, więc to raczej dla włosów ściętych na prosto.
Oczywiście poza odpowiednią fryzurą duży wpływ na nasze włosy i na wygląd ma pielęgnacja. Więc Agnieszka, co mamy używać i jak pielęgnować te włosy, żeby one były lśniące, błyszczące? Czy to w takim efekcie jednorazowym, czy po prostu już jeżeli chcemy mieć takie przepiękne włosy, cały czas lśniące.
W ogóle do tego chcemy dążyć, żeby one zawsze były piękne, a na wyjścia, żeby były w ogóle, wiecie, no takie po prostu do nie hit.
Sztos taki.
Więc na co dzień dbamy przede wszystkim o to, o czym my już zresztą bardzo dużo rozmawiałyśmy, czyli równowaga pH, to oczywiście zawsze odsyłamy do tego filmu, to jest absolutna podstawa.
Tak.
No i druga rzecz, dopasowanie produktów do porowatości, czyli na przykład dopasowanie olejów do porowatości. Więc pielęgnację codzienną sobie załatwiamy właśnie na co dzień, olejowanie raz w tygodniu, myślę, że warto zrobić, a na specjalne okazje ja mam w ogóle też taki trik, że czasem dobrze jest trochę zaburzyć tę równowagę pH, żeby później osiągnąć ten efekt wow. I tutaj przy właśnie efekcie tafli Często danie takiej pechowej, czyli wszystko w jednym odżywki, jeszcze dodatkowo silikonowej, da nam właśnie ten efekt wow. Czyli wtedy przed użyciem tej turbo odżywki, przez na przykład parę myć, załóżmy 3 mycia, używamy mocno emolientowych produktów, które jeszcze jakbyśmy ich używali, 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 dałyby nam po prostu takie obciążone, strączkujące się włosy. Ale po takim 3-myciowym wstępie, kiedy w końcu damy tym włosom proteiny, no to one po prostu tak.
Okej, czyli które kosmetyki stąd mamy użyć, żeby ten efekt wow był?
Tak, tutaj mamy właśnie dwa takie kosmetyki. Pierwszy to jest odżywka Kask i to jest odżywka Keratin Protein, czyli właśnie tak jak mówiłam,
Mocno proteinowa.
Proteinowa.
proteinówka. Ale tutaj chciałam podkreślić, że to są nie tylko proteiny właśnie keratyna, ale też roślinne.
Okej.
Więc jest taki wielowymiarowy efekt proteinowania, ale też jest taki produkt, który ma wszystko. I tutaj na przykład, Kasia, przy tobie jest ta odżyweczka, tak.
Tak, jest ta seria.
To są te produkty.
A Halo Butter, no tak, mamy dwie serie, słuchajcie, niebieska i żółta, ale one w moim odczuciu, na samym początku powiem, są jedną z lepszych odżywek, które ostatnio miałam okazję używać.
Używałaś?
Macie okazję podziwiać moje włosy, które strasznie zaprzyjaźniły się z tymi produktami. No i Aga, on powiedział, że one mają wszystko, w sensie tak można je określić?
Tak jest, one są właśnie, tak my to mówimy w włosomaniaczym żargonie, pechowe, czyli mają wszystko, czyli proteiny, emolienty, humektanty, ale przede wszystkim te dwie serie są bardzo bogate w masła i właśnie różne oleje. Więc jak już wszyscy tutaj na pewno znają temat porowatości, każdy olej odpowiada innej porowatości, w sensie, prawda, do każdej porowatości dopasowujemy typ oleju, a tutaj jest taki miks.
Tak.
Praktycznie są wszystkie rodzaje olejów i w tym bardzo dużo maseł.
No właśnie tych maseł jest tutaj dużo, nie?
Tak, masło shea, masło muru muru, tak.
Tak, to jest ich chyba z 6.
Tak, bardzo dużo.
Jojoba.
I właśnie tutaj dwie sprawy, bo pierwsza, pamiętajmy, że masło, pomimo tego, że zazwyczaj masła są polecane do typowo niskich porowatości, to masła między sobą też się różnią. Więc na przykład masło mango, czy masło właśnie murumuru, czy tam jeszcze są przeróżne inne masła, one nie do końca są właśnie tylko do niskiej porowatości.
Okej.
To typowo olej kokosowy jest do niskiej porowatości, ale inne masła, na przykład też masło shea, jest świetne do średniej porowatości. No i tutaj właśnie u Ciebie, Justyna, myślę, że ta średnio pory minus, tak bym Cię sklasyfikowała.
Tak, tak. My tak rozmawiałyśmy, że to jest moja klasyfikacja.
Tak, więc to wtedy masła idealnie, może niekoniecznie ten kokos, ale jeżeli jest taki miks, no to jak najbardziej. Tu mamy też w ogóle olej z jojoba.
Tak.
On jest też taki wyjątkowy, bo on ma w ogóle strukturę wosku, więc w ogóle to jest taki wyjątkowy olej.
Ja go uwielbiam. W ogóle w pielęgnacji twarzy, włosów jojoba to jest taki, wiecie,
Tak, dlatego, że on się po prostu zaprzyjaźnia, czy to z włosami, czy z naszą skórą i świetnie po prostu się wiecie.
on jest świetny.
Ale na przykład ta seria i ten rodzaj na przykład bardziej sprawdza się do włosów wysokoporowatych. Czy na przykład tak jak ja mówiłam, że ja jestem z tych kosmetyków bardzo zadowolona, bo włosy były lśniące, błyszczące, piękne, takie zadbane, jakbym po prostu wyszła od salonu fryzjerskiego i na przykład po tych kosmetykach włosy mi się na przykład nie przetłuszczały.
Tak.
Mogłam mieć spokojnie 3 dni, gdzie z reguły ja na przykład myję codziennie włosy. No i oczywiście one były takie lśniące, no przepiękne były po użyciu właśnie tych kosmetyków moje włosy.
Ale wydaje mi się, że kluczem jest to, żeby sobie robić odrobinę przerwy, tak? Albo zrobić to finalne mycie, żeby to wszystko ściągnąć z tych włosów.
Tak.
Mówiłaś o tym wcześniej.
Tak, to było przykręcony final wash, czyli właśnie to upranie włosów, ściągnięcie z nich wszystkiego.
Takie...
Tu mamy przykład produktu świetnego do tego celu z Yopa, świeża trawa. Tutaj jest i mocniejszy detergent, i sól morska dość wysoko, która też pomaga nam to wszystko ściągnąć z włosów, więc fantastycznie. I w ogóle to, wiecie co, jest jakby tyle tych czynników i tyle tych rzeczy, które się tu składają na ten właśnie efekt wow, że aż nie wiem, od czego zacząć, ale już wiem. Zacznę od tego, <laughs> że na przykład w wielu produktach mamy taki składnik jak disodium EDTA i on tutaj też się przewija w tych składach. Dlaczego? To jest składnik chelatujący, czyli on nam ściąga właśnie minerały z twardej wody, bo one nam też przeciwdziałają temu efektowi wow.
Tak, błysku, blasku.
One się nadbudowują, zmatowią nam te włosy, a właśnie na przykład chociażby właśnie disodium EDTA, no świetnie sobie radzi z tymi nadbudowami. I tutaj jeszcze też właśnie fajnie, bo mamy te dwa rodzaje, prawda? I u Kasi się sprawdził ten. Ja myślę, że właśnie ta wersja beżowa, tak ją <laughs> określmy, sprawdzi się lepiej na wyżej porowatych włosach, bo ona ma taki, powiedziałabym, bardziej jakby taki zachowawczy skład.
Okej.
W sensie uważam, że ją można stosować o wiele częściej niż niebieską.
Niż tą niebieską, okej.
Tak, ponieważ niebieska ma dość wysoko, to są też azjatyckie kosmetyki. Pamiętajmy, że to są trochę inne metody komponowania składów.
Właśnie.
Te składy są kilometrowe, jak ja to określam.
Tak samo w pielęgnacji twarzy, słuchajcie, to jest po prostu <laughs> gigantyczna lista.
Tak. Tak, ale dzięki temu mamy i bogactwo składników, i składniki niezwykłe, których nie znajdziemy w europejskich kosmetykach, no bo po prostu nie ma tych surowców nawet w Europie na rynku.
Tak.
Kolejna sprawa, mnóstwo przeróżnych ekstraktów i tutaj jak mówiłyście o tej objętości, ja myślę, że to te ekstrakty też dają dużo.
Że to jest to.
Także tu są i proteiny w jednym składzie, i aminokwasy, a jednak proteiny inaczej trochę się z tymi włosami skomponują, a inaczej te aminokwasy razem dadzą fajną objętość i też wygładzenie.
Tak, to jest w ogóle super połączenie. Ja tego nie mogłam znaleźć, że oprócz tego błysku, blasku i wygładzenia mam tą objętość, którą ja tracę w sekundę tak naprawdę.
Objętość.
Więc
Tak, i tutaj objętość i sypkość w tej z kolei niebieskiej, moim zdaniem właśnie robi ten składnik, który dla niektórych może być takim składnikiem, wiecie, tak kontrowersyjnym, bo jest to alkohol.
tak. Kontrowersyjną odrobinę.
Alkohol denat wysuszający na początku składu.
Z tym, że dalej mamy mega bogaty skład, mamy dużo silikonów, więc to jest w zasadzie coś takiego, że ten alkohol pomoże tym składnikom się wbudować.
Dawać.
Ja myślę, że o tą penetrację chodzi
Czyli po prostu,
Tak.
trochę.
jeżeli chodzi o te składniki, to po prostu nie patrzymy pojedynczo, tylko tak całościowo.
Na cały skład. Zawsze patrzymy w ogóle na cały skład, nie ma co analizować dokładnie po jednym składniku, tylko globalnie.
Dokładnie.
I dodatkowo tu mamy naprawdę sporo silikonów różnego rodzaju, bo mamy i dwa rodzaje silikonów i mamy przeróżne poprzekształcane inne surowce, czyli na przykład właśnie gumy, które też zachowują się powlekająco. Więc ten alkohol tutaj nam tak nie wysuszy, ale
Ale trzeba mieć to z tyłu głowy, że to jest, więc od razu o tym
tak jest,
Okej.
mówimy.
nie stosujemy codziennie i też kwestia, jak to stosujemy, czyli wczesywanie to jest w ogóle priorytet podczas mycia, żeby wczesywać te produkty.
Tak. Tak.
Silikony, właśnie produkty z silikonami świetnie się do tego nadają, bo i nie powyrywamy sobie włosów.
Tak.
I dobrze się rozczesują wtedy włosy.
Tak. Bo od razu jest, wiecie, efekt tej gładkości, nawet jak zmywamy tą odżywkę, nie?
Tak.
Jest taki...
Tak, to daje taki poślizg i do czesania, i właśnie do zmywania, to się łatwo zmywa i zostawia właśnie tę warstewkę ochronną.
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak. Wydaje mi się, że oprócz, wiadomo, takiej świadomej, regularnej, systematycznej pielęgnacji, przykładamy się do tego, wczesujemy odżywkę, traktujemy włosy delikatnie, tak wiecie, nie szarpiemy, nie targamy.
Olejowanie.
Za chwilę też powiemy o szczotkach. Ważna jest też stylizacja, jeżeli wchodzimy już w temat wygładzania, bo tutaj możemy, nie musimy oczywiście, ale możemy sięgnąć po prostownicę, czyli po wszystkie narzędzia, które nam te włosy idealnie wygładzą. No i co właśnie, jeżeli chodzi o stylizację, Aga? Co my tutaj mamy? Używamy jakichś sprayów przed prostowaniem? Jest to konieczne według Ciebie?
Ja myślę, że warto i tutaj mamy też właśnie taki produkt, tak jak mówiłam, przy tym efekcie tafli, ciężki kaliber i czasem trochę kontrowersyjnie, jeżeli patrzymy na taką typowe takie włosomaniactwo, że unikamy, prawda, tych wysuszających składników zawsze, więc to jest ta wyjątkowa sytuacja, kiedy na przykład produkty do stylizacji na gorąco często mają właśnie alkohol.
Tak, tak, ja właśnie... Okej.
Czemu? Bo chcemy, żeby to właśnie szybko odparowało, ale zostawiło nam ten właśnie efekt glass hair.
Tego poślizgu.
Więc przy tym efekcie jest właśnie ten wyjątek, kiedy takie produkty mają właśnie rację bytu, bo one no, też nie są jakby po nic.
Okej.
Wiadomo, że jeżeli one są na rynku, to też jakby one są do czegoś konkretnego. I tutaj właśnie taki na przykład dwufazowy płyn do prostownicy ma właśnie na początku woda, silikon, alkohol. Po co? Alkohol odparowuje, silikon zostaje, mamy efekt tafli.
Mamy przepiękne włosy.
I możemy to jeszcze w ogóle turbo podtuningować, czyli lakier.
Lakier.
Czyli coś, co jeszcze dodatkowo nam wykończy fryzurę.
Oprócz tego, że utrwali, to mamy po prostu jeszcze blask.
Błysk. Błysk i blesk.
<laughs> Dokładnie, błysk i blask. O, tak, dokładnie. I jeszcze taka metoda, która też może nie jest jakaś super popularna, ale ja jeżeli chcę tak turbo właśnie wykończyć swoją pielęgnację, to wręcz, tak, wręcz przeczesuję włosy, tylko nie przeczesała mikrofonu.
To jest czesanie włosów.
<laughs> I czeszę sobie włosy, ale już właśnie w trakcie wręcz przeczesywania używam teraz jakby lakieru. Rozumiecie?
Okej, a.
Że jakby jednocześnie rozczesuję i jednocześnie lakieruję.
To nie znam tego sposobu, nie znam.
A ja też nie w
Tak.
Nie.
ogóle.
I po prostu jakby rozczesuję lakier na włosach trochę.
Kurczę, muszę tego spróbować.
Nie to, że utrwalam sobie nim, tylko wręcz go jakby wczesuję.
Kogo wczesuję.
Tak.
Ale to samo, jeżeli chodzi, słuchajcie, o suszenie. Jak suszymy włosy, już wtedy można szczotką delikatnie te włosy wygładzać, żeby ten efekt od początku był wygładzenia.
Tak, od razu. Mhm. Tak jakby nadajmy też kształt całej tej fryzurze, a nie potem jak już te włosy są suche, to potem jest nam bardzo ciężko uzyskać taki efekt idealnych, gładkich włosów.
Tak. Tak, więc myślę, że to takie, wiecie, wygładzanie, to takie umiejscowienie ich w konkretny sposób też ma od razu znaczenie przy suszeniu.
Mhm.
Tak jest. I jeszcze właśnie jak wybieramy szczotkę do suszenia, to jest fajne, jak ona ma te jednak otwory, tak, że tutaj po prostu powietrze może nam na te włosy działać.
Tak. Taką otworki. Mhm.
Chociaż powiem szczerze, jeżeli ktoś ma zwykłą taką szczotkę, czy jakąś prostokątną, czy taką po prostu no, tradycyjną szczotkę powiedziałabym, też da radę.
Też da radę. Można spróbować.
Tak, po prostu tą suszarką jakby możemy podążać po prostu za szczotką, no nie, więc nawet jeżeli ktoś ułatwia, bardzo ułatwia to na pewno, tak, tak, tak.
Ale myślę, że to byłoby to po prostu ułatwienie. Mhm.
Więc wczesywanie to jest priorytet i jakby później można sobie jeszcze wykończyć, ale dla mnie też ważne jest to, żeby zacząć czesanie nie jak włosy są całkowicie mokre, jeżeli chcemy ten efekt osiągnąć.
Mhm.
Moim zdaniem najpierw trochę dobrze jest je podsuszyć, tak, i później jeżeli chcemy właśnie włosy prostować, to wtedy one i tak będą już trochę podsuszone, więc nie tak wrażliwe na czesanie, bo jednak czesanie zaraz po
Podsuszyć delikatnie. Okej.
Nie, nie, nie,
umyciu,
Można je trochę połamać,
to nie.
tak.
wyrwać gdzieś tam.
Tak, ja zawsze jestem za tym, żeby czesać włosy, które są pokryte na przykład właśnie odżywką maską, czyli tak jak mówiłam, to wczesywanie, które też nam podbija
Czesywanie, tak.
Mhm.
działanie, obojętnie jakiego produktu, tak.
Kosmetyku. Mhm.
I też właśnie jak tutaj gadałyśmy, to też ciekawy składnik, bo w tych szamponach właśnie z Ahalo mamy też taki składnik jak polikwaternium 10.
O!
O, co to jest, Agnieszka?
Interesujący!
Co to jest?
To jest właśnie też taki delikatnie powlekający składnik, który powoduje, że szampon nam nie kołtuni włosów.
A, okej.
Wiecie, że jeżeli chcemy później wczesać odżywkę, to dobrze, żeby te włosy nie były splątane, bo wtedy próbując je rozczesać, możemy sobie powyrywać.
No tak, ciężko. Mhm.
Tak.
Więc tutaj nawet taki właśnie duet tych produktów, on ma jak największy sens, bo tu jest i właśnie helatujący składnik, i ten taki antykołtuniący, a później odżywka to jest tylko taki dodatkowy kop.
Ale powiem Wam w tajemnicy, że testowałam na wiele sposobów odżywkę i ona najlepiej działa w duecie z tym szamponem.
Tak, najlepiej.
Tak.
Mhm.
Użyta z czymś innym nie ma tego efektu wow i to rzeczywiście jest widoczne, a przy użyciu szamponu i odżywki ja mam ten efekt wow, więc coś tutaj jest na rzeczy, wydaje mi się, że tutaj składniki po prostu są ze sobą kompatybilne.
Nie daj takiego efektu. Mhm. Wow. Mhm. Idealnie, tak jak... Mhm.
Mhm.
Tak jest. I później, wiecie, ale to jeszcze raz podkreślmy, trzeba pamiętać o tym, żeby raz na jakiś czas przejechać włosy czymś totalnie bez takich składników, bez silikonów, bez...
Tak, to jest ważne.
Na przykład tym szamponem.
Dokładnie, właśnie tutaj jeszcze się upewniłam, czy na pewno on jest takim, że tak powiem, gołym szamponem, który Wam po prostu te włosy mocno oczyści, jak najbardziej. I jeszcze właśnie, Kasia, bo to akurat jak na Ciebie spojrzałam, to mi się przypomniało, Bo przecież Twoje włosy naturalnie są kręcone.
Okej. Tak są.
Ale czasem lubisz.
Chociaż tego nie widać dzisiaj, ale są.
Dokładnie, ale właśnie czasem lubisz sobie je wyprostować, prawda?
Tak.
Więc jeżeli na przykład lubisz właśnie tak sobie żonglować pielęgnacjami, to też pamiętaj o tym, że możesz sobie tak żonglować, na przykład właśnie resetując pomiędzy różnymi pielęgnacjami takim bardzo oczyszczającym szamponem.
Okej.
I na przykład jakbyś sobie dzisiaj nim umyła i wtedy umyła dwa razy i tak na całej długości, to później jakbyś sobie zrobiła właśnie takie spa włosowe, na przykład z jakimś olejowaniem, z jakąś właśnie fajną maską, która już z kolei nie ma tych wszystkich składników typu silikony, no to mogłabyś spokojnie sobie wydobyć skręt i myślę, że by było też elegancko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Agata, ja myślę, że tak jeszcze z 5-6 odcinków, może ją przekonamy, zobaczymy, nie wiem.
<laughs> Akurat będzie lato, wtedy będzie, wiecie, ciepło, wakacje, to może...
Może, może. Wiesz, no musisz dojrzeć do tej decyzji po prostu.
Tak.
Tak, ale wiecie, no ja myślę, że właśnie Kasia jest super przykładem na to, że naprawdę jeżeli się woli proste włosy, to da się, nie jest to takie łatwe, to trzeba się trochę na pewno tutaj napracować i wiedzieć jak.
Da się. Ja myślę, że wiedzieć jak i używać odpowiednich kosmetyków, no i jednak ta prostownica też musi być, no bo to no nie da się bez prostownicy.
Mhm. Tak. Tak jest. No dlatego właśnie Wam tutaj próbujemy dać świetne sposoby na to, żeby na co dzień świetnie dbać o włosy, żeby później ta stylizacja nie była dla nich taka szkodliwa. No to jest dla mnie podstawa, ta codzienna dobra pielęgnacja.
Mhm, oczywiście. Ale też za pomocą kosmetyków i odpowiedniego sprzętu możemy też raz na jakiś czas wydobyć sobie ten przepiękny błysk i ten efekt tafli.
Błysk, blask, efekt tafli.
Czy przed jakimś wyjściem, przed jakąś imprezą, czy jakimś spotkaniem chcemy mieć po prostu idealnie piękne, lśniące włosy, to jesteśmy w stanie to uzyskać za pomocą po prostu odpowiednich kosmetyków.
Tak jest. Ja Wam powiem, że wybieram taki pewniak jak ten duet. Dla mnie ten duet właśnie beżowy z Ahalo jest po prostu idealny.
Coś czuję, że musimy już na zapasy <laughs> zrobić tych kosmetyków, nie chcę nic mówić.
Tak, no właśnie też właśnie dzisiaj jestem po nich i tak, i też właśnie zrobiłam duet, żeby zastosować i szampon, i odżywkę.
Po tej beżowej. Okej.
Byłam ciekawa, jak właśnie w duecie się sprawdzą, bo wcześniej zastosowałam tylko odżywkę i już było fajnie.
Mhm, okej.
I użyłam właśnie dwa mycia pod rząd i wiem, że już teraz kolejne potrzebuję jakiegoś resetu.
Okej.
Resetu, no właśnie o to chodzi. Ja myślę, że też tak będę robić, że będę
Tak.
Mhm.
robić, wiecie, taki reset i później te włosy dostaną znowu kopniaka za jakiś czas i po prostu trzeba do tego podejść, wiecie, tak rozsądnie.
Tak. Żonglować, tak. Mhm.
Tutaj te też szampony i odżywki mają takie wkłady uzupełniające. To jest też fajna opcja, o tym
I to jest super.
Super.
trzeba powiedzieć. Jeżeli chciałbyśmy podsumować na sam koniec w punktach wszystkie rady i triki na efekt tafli, czyli włosów błyszczących, pełnych blasku, to po pierwsze regularna, systematyczna, codzienna pielęgnacja oparta na równowadze pH i o tym wszystkim, o czym mówiła Agnieszka, to jest w ogóle baza, od tego zaczynamy. Druga rzecz, powiedziałabym też o tym, żeby pamiętać o takim rozsądnym stosowaniu preparatów, które mają nam ten blask wydobyć i ten efekt tafli zapewnić. Tutaj od razu punkt kolejny, czyli ten reset szamponem mocno oczyszczającym, żeby ściągnąć z włosów ten nadmiar składników takich dających ten błysk i blask, to o tym bym powiedziała. Agnieszka, oczywiście jak o czymś zapomnę, to wiesz, dawaj punkty.
Jasne.
Czwarty punkt to moim zdaniem wczesywanie. Poprzez wczesywanie odżywki, wczesywanie jej, tak wiecie, żeby te włosy dostały tą dawkę produktu. Później można też w trakcie suszenia suszarką delikatnie wygładzać i rozczesywać te włosy.
I to, co mówiłaś o lakierze, to też jest fajna sprawa, żeby już na sam koniec, wiecie, te włosy były jak tafla.
Tak. Czyli używać odpowiednich kosmetyków, które mają nam to nabłyszczanie dać, ten blask, czyli na przykład jak ten lakier, czy na przykład ten produkt do prostowania. Musimy też pamiętać o odpowiedniej fryzurze, że na włosach prostych ten efekt będzie znacznie lepszy i taki bardziej widoczny niż na włosach na przykład kręconych.
Taki bardziej widoczny.
Jeżeli zastosujecie te rady i spróbujecie właśnie wydobyć tę taflę, to ja myślę, że spokojnie możecie nas też pooznaczać, zawołać, jak to wyszło i po prostu zobaczymy.
Koniecznie.
Zobaczymy, jak Wam wyszło.
Tak jest.
Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie pielęgnacji efektu wow i naszego efektu blasku, błysku na włosach, to piszcie dole w komentarzach. Dziękujemy Agnieszce za dzisiejszą wizytę i spotkanie z nami.
Za ogrom wiedzy, że była z nami.
Pamiętajcie, że widzimy się w każdą środę o 18:00. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!